Witajcie w czwartek, 17 listopada. Nic za bardzo ciekawego się nie dzieje, więc nie kręcę za bardzo filmików, ale muszę Wam pokazać, jakie zrobiłam ciasto marchewkowe. Ostatnio robię soki codziennie, więc stwierdziłam, no szkoda tych wytłoków. W sumie już nadawałam tym wiewiórkom, ale cała góra tego leży teraz w ogrodzie. Nie wiem, kiedy one to zjedzą. Więc stwierdziłam, czemu by nie zrobić na przykład ciasta marchewkowego. No i zrobiłam. Zobaczcie, jak pięknie mi wyrosło. A dałam dwie małe łyżeczki sody oczyszczonej. Nie wiem, czy ta soda jest odpowiedzialna za wyrośnięcie tego ciasta, tak bardzo. No i zaraz będę próbować. Wygląda zachęcająco. Ogólnie ja bardzo lubię ciasto marchewkowe. No zobaczcie, co tutaj zrobiłam. Tak nie mogę się z tymi kwiatami w tym roku pożegnać. Tak mi jest ich szkoda. Więc wzięłam chociaż jednego z tych czterech biedaków, które już tam dogorywają na ścianie i powiesiłam w środku. Nie wiem, co z nim będzie, co będzie z tą pelargonią. No ale na razie zobaczymy. Może jeszcze trochę pocieszy oka. Jeszcze te pączki tutaj są. Biedne kwiatki. Odwiedził mnie dzisiaj Patryk z Ruby. A koty? A koty co? Wszystkie pouciekały? Co, Ruby? Też się boisz tych kotów, nie? Weszłaś, a tu tyle tych kocisk. I tylko jedynie gadułka nie uciekł. Tylko się troszeczkę schował. I mączka. Mączka na górze to się nie boi. Jeszcze tylko Kitek się nie boi. Chociaż nie jest do końca pewien, nie? Co to jest za monster? Zobacz, Teddy jest! Zobacz, Teddy piesek. A też nie bardzo. A gadułka, jaki tu siedzi, cały czas obserwuje. Nie, gadułka? Gadułka cały czas tutaj obserwuje pieska. No i jak, owieczko? Jak, ale ty masz ładną fryzurę, jak pięknie. Niedawno była?
Yeah.
Tak, ale ładnie. Pięknie ją zrobili. No, chodź, Kiteczku. No co? Ty byś chciał? Ty byś chciał, nie? No idź, Kitek, do pieska. Dawaj do pieska. No co? To ty w samolocie masz swoje siedzenie, tak? Jak lecisz? Bo Ruby zawsze na Florydę leci. Na całą zimę. Nie? I dwa siedzenia kupują i Ruby siedzi. Gadułka, wyjdziesz? Pójdziesz do pieska? Sit umie. Lay down. Lay down.
Lie down.
Lay down.
Lie down. Lie down.
Lay down. No. Speak. Łapę.
Other one. This one. Other one.
<laughs>
Quiet.
Oh, yeah, quiet.
Give me a good one. Give me a good one.
Wow, wow, wow.
A good one. Ooh, a good one.
Co to jest za monster gadułka? Ale wszyscy tutaj zaciekawieni są.
Come here.
Ale zaciekawiony gadułka. I Kitek też by chciał. Straszny taki pies, nie? No idź. Idź zobacz. Gadułka. Jak tam, Kiteczku? Idziesz do pieska? No, Kitek może podejdzie. No chodź, Kitek. No, idź do pieska.
Come up on the couch.
No ale dwóch odważnych wyszło. No i co, Ruby? A ci coraz bliżej tutaj są.
See that? Look.
Kitek się odważył. No. Jak tam Kitek?
I'm panting. I'm getting very nervous.
Tak? Dyszy piesek?
I'm getting very nervous here, guys.
Ale Kiciulek obserwuje tymi mądrymi oczkami. Coraz bliżej pieska. Piesek nie patrzy się. Piesek nie chce kontaktu wzrokowego utrzymywać z kotkami. Ale oni się patrzą na niego. Momentami wpatrzeni. No i co, dziuby? Chcielibyście mieć takiego pieska na co dzień? Gadułek jak sobie usiadł, jaki skulony taki koteczek. I taka niespodzianka dzisiaj.
Want to go drink the water?
Taka niespodzianka dzisiaj.
Want to go get a drink?
Chcesz Ruby water? Chcesz się napić?
You want to drink the water? Let's go get some water. Come on.
Ale wyście się przestraszyli. Dziuby. A ty gdzie, Szaruś, byłeś? Już piesek poszedł. No, już jest all clear. A Mączka cały czas tutaj obserwowała z góry. Jedna z dziewczyn tylko, co nie poszła, nasza wampirka mała. No, tak. I zobaczcie, jaka u nas już zima. Nie przestaje padać. Akurat słońce zachodzi, a na północy jeszcze gorzej. Tam spadło chyba z 50 centymetrów śniegu. No i taki listopad tutaj. No to kotki dzisiaj miały niespodziankę. Dawno psa tutaj nie widziały. Byłam dzisiaj w naszym chińskim sklepie, w naszym supermarkecie. Jak ktoś nie widział tego filmiku o nim, to Wam tu podlinkuję. I oni zawsze mają takie bardzo ciekawe papcie tam. I zobaczcie, jakie te są fajne, a jakie ciepłe. Także skusiłam się na takie kapciuszki. No, są po prostu niesamowite.
I kupiłam też kilka rzeczy kosmetycznych. No i też kilka rzeczy do jedzenia oczywiście. Kupiłam paczkę takich masek, które są dosyć ciekawe, ponieważ one są na rano, więc nawet nie trzeba myć twarzy, wystarczy nałożyć taką maskę i potrzymać 5 minut i wtedy ta maska i umyje twarz i odpowiednio nawilży. One są japońskie i mają w sobie bardzo, bardzo dużo dobrych rzeczy, typu olej z orzechów makadamia, wyciąg z hibiskusa, wyciąg z acai, wyciąg z passion fruit, czyli z marakui, wyciąg z ananasa, sok z limonki, czyli wybielający, wyciąg z mięty, mają też w sobie miód i kolagen i inne dobre rzeczy. I tak jak mówiłam, to jest produkt japoński. Ja ogólnie produkty japońskie i koreańskie bardzo lubię używać, produkty kosmetyczne. I tutaj mamy 25 tych maseczek. I to jest jakaś edycja hawajska o zapachu tropikalnym. Kupiłam też krem do rąk z japońskiej firmy Shiseido. Ja bardzo lubię kremy do twarzy z tej firmy. Są bardzo dobrze nawilżające i takie delikatne, ale kremu do rąk od nich jeszcze nie miałam, więc też z przyjemnością wypróbuję. Do tego kupiłam sobie paczkę mojego ulubionego chińskiego słonecznika. Ja akurat lubię go w tej wersji oryginalnej, ale oni mają tam cuda. Mają jakieś słodzone, ja nie chciałam nic słodzonego, ale mają o smaku na przykład orzechów pekanowych. Dzisiaj widziałam o smaku kokosów, ale ja ogólnie lubię ten oryginalny smak bez żadnych dodatków. Plus, że w tamtych jeszcze jest cukier i chyba widziałam nawet słonecznik o smaku brzoskwini dzisiaj. Także zupełnie crazy. Kupiłam też taką paczkę naszego kanadyjskiego dzikiego łososia wędzonego. Ja bardzo lubię tak samo wędzonego łososia. Oczywiście nie jemy go za często, bo to nie jest za zdrowe ze względu na wędzenie, no ale od czasu do czasu. I właśnie lubię najbardziej tego Z Pacyfiku, a nie tego atlantyckiego. Kupiłam też taką paczkę grzybów shiitake i też takie grzybki. Tam mają w tym chińskim supermarkecie najróżniejsze te grzyby, także zawsze jakieś fajne grzyby kupię. No i ceny. Za klapki dałam 11 dolarów. Ta paczka maseczek kosztowała 20. Krem zdaje się 4. Taka paczka słoneczniku była na jakiejś promocji i kosztowała 2,50. Te grzybki już nie pamiętam, ale coś koło 3 dolarów. Tutaj a 150 gram tych shiitake 3,30 dolary. No i takie wielkie pudełko tego łososia kosztowało niecałe 11 dolarów. Także uważam, że ceny całkiem przyzwoite. No i taki tu piątkowy wieczór spokojny przy kominku. Mieliście dzisiaj przygody z pieskiem. No, rzadko to się zdarza. Augustik. Jeszcze na czwartego Szaruś. Nie ma już miejsca. Zajęte. Zrobiłam też taki wianek ze światełkami. No i on tak wygląda. Bardzo ładnie się błyszczy. A ta lampa to jest po prostu cudo. A u nas bardzo nieprzyjemnie jest na zewnątrz. Bardzo wieje. Jest tylko -1, ale jest tyle wilgoci w powietrzu. No i pada śnieg. Więc bardzo dobra pora, żeby siedzieć w domu. Chodź, August, nie wychodź. Dziubek, nie wychodź. Gadułka też nie wychodźcie. Co, Leoś? Patrzycie sobie na światełka? Czy czekacie na Jose? Ale Jose chyba dzisiaj nie przyjdzie. Nie w taką pogodę. Ale wiecie co? To jest normalnie szok. Że tydzień temu jeszcze było ciepło. No bo przecież tydzień temu w sobotę jeszcze te kwiaty zbierałam. To jest szok. Kilka dni różnicy. Okej, dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam miłego weekendu. Dzięki za wszystkie łapki w górę i serdecznie pozdrawiam.
No i piszcie komentarze jak zwykle. Buziaki, pa.